Witam w 146. odcinku podcastu Pokój w głowie. Jest to podcast psychoedukacyjny. Ten odcinek nagrywam w Warszawie, a za oknem jest 13 stopni. Tym razem chciałabym trochę pociągnąć temat z poprzedniego odcinka, trochę też pobazować na jakichś badaniach psychologicznych dotyczących bliskich relacji i emocji w naszym życiu, które wpływają na jakość tych relacji, ale emocji wynikających nie stricte z relacji, tylko z tego, co razem robimy. Ale także ogólnie ujmując, chciałabym poruszyć temat, jak dążenie do wolności ma się do tworzenia bliskiego związku. Jak tu jedno do drugiego się ma, ponieważ wielu osobom związek kojarzy się z utratą wolności. Ale to nie jest tak, jak myślicie. To wcale nie tak ma wyglądać. Nazywam się Kasia Iwaszczuk-Pudzianowska i jestem psycholożką, która od wielu lat pracuje z dorosłymi, prowadząc terapię. Tak jak przed chwilą wspomniałam, trochę nawiążę do badań i znowu nam się tutaj przewija badacz nazwiskiem Aron. I on w szeregu właściwie różnych badań z różnymi osobami przeprowadzanych we współpracy z różnymi osobami, ze swoją żoną też, odkrył albo pewnie raczej potwierdził swoją hipotezę, że bliskość nie musi być zagrożeniem dla wolności. Ona tak naprawdę nie może być wręcz zagrożeniem dla wolności, jeżeli związek miałby być udany. Ale zacznijmy może od tego, czym w ogóle jest wolność. Otóż wolność psychologiczna, czyli nasze poczucie wolności tak naprawdę, to jest taka energia, ciekawość, eksploracja. To jest możliwość wyboru, to jest autonomia, poczucie autonomii, które jest kluczowe dla dobrostanu. Jest to poczucie wpływu na swoje decyzje, na rozwój, na kierunek życia, na kierunek, w którym zmierzamy. Pamiętajcie, to jest wolność. I biorąc pod uwagę, że wolność jest możliwością wyboru, to w momencie, kiedy ja wybieram bycie z jakimś człowiekiem i dążenie do tego, żeby nam było dobrze i żeby tej drugiej osobie też było dobrze i mi oczywiście dobrze w tej relacji, to znaczy, że ja wybieram, że będę dbać również o uczucia drugiej osoby, nie tylko o swoje. A jeżeli ja to wybieram, to znaczy, że ja nie muszę, tylko że chcę. I wtedy jest to moja wolność. Dlatego też bardzo ważne jest spotkanie odpowiedniej, pasującej do nas osoby, czyli takiej osoby, przy której jednak nadal będziemy się czuli wolni. I tutaj zobaczcie, ja myślę, że nieporozumienie które polega na tym, że wielu osobom związek kojarzy się z utratą wolności, to nieporozumienie to polega na tym, że my nie mamy zrezygnować ze swoich celów, nie mamy się ograniczyć do życia takiego, jakiego ktoś od nas wymaga, tylko mamy dopasować tego drugiego człowieka do drogi, którą my i tak już podążamy. Czyli nie dopasować tego człowieka w znaczeniu, że go zmienić, tylko po prostu ten człowiek ma podążać tą samą drogą, co my. I dlatego my nie spotkamy raczej w przypadkowych miejscach, w przeważającej ilości przypadków tej właściwej osoby, tylko spotkamy właściwą osobę najprawdopodobniej już realizując nasze cele, będąc w jakiejś drodze, idąc za swoimi potrzebami. Przykład. Jeżeli ja bym chciała wędrować po górach z kimś i do tego między innymi jest mi potrzebny związek, żeby odkrywać nowe szlaki, nowe trasy, wspinać się na nowe szczyty, gdzieś nocować w schroniskach, to bardziej prawdopodobne jest, że ja tego człowieka spotkam w górach niż na dyskotece. Oczywiście on może być na dyskotece, ale będzie wśród setek innych ludzi, którzy tam się znaleźli, którzy nie mają nic wspólnego z górami. Chyba że to będzie dyskoteka w schronisku górskim oczywiście. Ale jeżeli to będzie dyskoteka nizinna, to będzie ten człowiek wmieszany w tłum, czyli statystycznie małe prawdopodobieństwo, że tą osobę tam spotkam, wyłapię i że ona w ogóle tam prawdopodobnie będzie. Natomiast oczywiście większe prawdopodobieństwo jest, że spotkam tego człowieka gdzieś w górach i wtedy też jest z automatu mniejsze prawdopodobieństwo, że znajdą się w tych górach, szczególnie jeżeli będę gdzieś dosyć wysoko, nie na jakiejś asfaltowej drodze, gdzie można chodzić w klapkach, tylko powiedzmy na jakimś wymagającym szlaku, to wtedy mniejsze jest prawdopodobieństwo, że osoby, które tam się totalnie przypadkowo znalazły, tam będą. Czyli sami widzicie, na dyskotece jest większa przypadkowość, albo może inaczej mówiąc, większe zagęszczenie fanów dyskotek. Natomiast jeżeli ja chcę fanów gór, to muszę iść w góry, bo tam jest większe zagęszczenie fanów gór, a mniejsze zagęszczenie całej reszty ludzi, którzy nie mają nic wspólnego z górami. Te góry oczywiście to tylko przykład, ponieważ myślę, że rzadko kiedy celem naszego życia jest chodzenie po górach. I myślę, że jeżeli chodzi o góry, to one tak naprawdę są jakimś takim narzędziem do dawania sobie poczucia wolności. Idę w góry po to, żeby czuć wolność. Płynę jachtem po morzu po to, żeby czuć wolność. Czyli to jest jakiś taki nasz sposób dawania sobie wolności, poczucia wolności w życiu.
I myślę, że każdy z nas ma jakąś taką swoją drogę ku wolności, a jeżeli nie ma, to warto się nad tym zastanowić. Co mi daje poczucie wolności? Jakie aktywności? Co ja chcę robić? W jaki sposób chcę żyć, żeby czuć wolność? I zobaczcie, jeżeli my pójdziemy w tym kierunku i będziemy podejmować różne działania, aby swoje życie dopasować do siebie, to tam wszędzie będą jacyś ludzie. I ci ludzie będą już w jakiś sposób do nas dopasowani. I wtedy, wiążąc się z człowiekiem, który podąża w podobnym kierunku jak ja, w tym samym, w kierunku tego samego portu powiedzmy, ja nic nie muszę, bo my oboje chcemy i możemy zjednoczyć nasze siły i współdziałać w tym wspólnym rejsie, w tej wspólnej podróży, w tej wspólnej wędrówce. Natomiast jeżeli ja podążam do jakiegoś portu, a ten ktoś drugi do żadnego portu nie podąża, albo on podąża do jakiegoś portu, a ja do żadnego, albo oboje w ogóle do żadnego portu nie podążamy, to nam zjednoczenie sił właściwie co da? Będzie nam się milej dryfowało. Ale raczej myślę, że nikt z nas nie tworzy związku po to, żeby żyć bez celu wspólnie z drugą osobą. Podsumowując, na ten moment to, co mamy ustalone już tutaj w tym odcinku, to, że spotkanie odpowiedniej osoby, poszukanie w ogóle też odpowiedniej osoby w odpowiednich miejscach może sprawić, że nasz związek będzie tylko i wyłącznie oparty na chcę, a wchodzenie z kolei w związek z kimś, kto nijak jest, nawet jeżeli jest nami zainteresowany i jest atrakcyjny fizycznie i może fajnie się gada, ale jego dążenia mają się nijak do naszych celów życiowych, to wtedy jeżeli my stworzymy z tą osobą związek, to prawdopodobnie będzie tam zbyt wiele muszę i będziemy mieć poczucie, że to ogranicza naszą wolność, bo będziemy się musieli ciągnąć gdzieś tam nawzajem, każdy w swoją stronę. Czyli pierwsza rzecz podstawowa to nie wiązać się z byle kim, tylko z kimś dopasowanym. Aha, oczywiście sprawdzamy przez zadawanie pytań i rozmowy, zanim podejmiemy jakiekolwiek istotne decyzje w związku z drugą osobą, czy ten człowiek jest dopasowany. Pamiętajmy o tym, że takie poczucie wolności i autonomii jest kluczowe dla naszego dobrostanu ogólnie w życiu, nie tylko w związku, ogólnie w życiu. Więc jeżeli mamy dobrze żyć, to musimy mieć poczucie wolności. Jeżeli mamy dobrze żyć, to nasz związek ma nie kolidować z naszą wolnością.
No i teraz wracając do Arona, tego Artura Arona, który badał reakcję mężczyzn chodzących po mostach na ankieterkę na tych mostach spotkaną, o którym mówiłam w poprzednim odcinku, to ten Arthur Aron pokazał w swoich badaniach, że najbardziej satysfakcjonujące związki to te, które umożliwiają wzajemne rozszerzanie ja. Co to znaczy? To znaczy, że razem odkrywamy świat, razem uczymy się nowych rzeczy, od siebie nawzajem się uczymy, ale też razem się uczymy tego, czego żeśmy oboje nie umieli, razem przeżywamy coś nowego. Razem dojrzewamy i razem się rozwijamy. Można by powiedzieć w takim razie, że dobry związek to taki, który daje nam więcej świata, a nie go ogranicza. Wspólne natomiast wykonywanie nowych, pobudzających zadań w parach zwiększa poczucie zakochania i bliskości. I co z tego wynika? Że związek, który jest oparty na współpracy, na eksploracji, na wzajemnym wspieraniu autonomii zresztą, czyli mamy twoje, moje i nasze, a nie wszystko nasze, albo tylko twoje i moje. Mamy wspólnotę i oprócz tego jeszcze jesteś ty i ja, ze swoimi obszarami indywidualnymi. Więc taki związek, który wspiera naszą autonomię i oprócz tego daje nam poczucie wspólnoty, daje nam przestrzeń na nowe doświadczenia razem i pozwala na wspólne tworzenie czegoś większego, wspólnych projektów, sensu, przygód, to ten związek może być nie tylko zgodny z wolnością, ale wręcz ją wzmacniać. Wyobraźcie sobie, że we dwójkę czasem można się czuć bardziej wolnymi niż pojedynczo, ponieważ właśnie o to chodzi, że działamy w drużynie, więc w drużynie możemy zdziałać więcej niż każdy z osobna. We dwójkę mamy większe życiowe zasięgi, więcej większych projektów możliwych do zrealizowania. Z drugiej strony, jeżeli to się nie dzieje, jeżeli ktoś nas ogranicza, mamy poczucie, że w pojedynkę bym mogła zrobić więcej niż z tym człowiekiem, to jest to oczywiście wielka czerwona flaga. I zobaczcie, że wychodzi na to, że wolność nie wyklucza związku, wręcz związek powinien nawet podbijać nasze poczucie wolności, natomiast związek, który tłumi wolność, traci swoją siłę. Najbardziej pociągające i trwałe związki to te, w których ludzie przeżywają razem emocjonalne przygody, rozwijają się i nadal czują się sobą. Oczywiście to jest kluczowe, żebyśmy się czuli sobą, żeby to wszystko nie wynikało z jakiegoś takiego wychodzenia poza strefę komfortu jako sztuka dla sztuki i robienia czegoś po prostu po to, żeby robić, bo mam poczucie, że ja powinnam robić, a nie, że chcę.
Tylko chodzi o to, żeby moje życie było zgodne z moimi wewnętrznymi potrzebami i dążyło do jakiejś takiej realizacji moich potrzeb, moich marzeń, które są tożsame z osobą, z którą się wiążę. Częściowo tożsame, oczywiście nie musimy mieć wszystkich identycznych marzeń. Tak jak już mówiłam, że jest miejsce na nasze, jest miejsce na twoje i na moje. No i taka wspólna eksploracja świata, odkrywanie świata, zarówno zewnętrznego, jak i wewnętrznego zresztą, może scalać, a nie ograniczać. I teraz można by sobie zadać pytanie, skąd my w ogóle wpadliśmy na ten pomysł, że związek to jest utrata wolności? Skąd ta tragiczna narracja? Oczywiście ja tutaj w tym podcaście mam niezmiennie jednego winnego, a jest nim patriarchat. I teraz uwaga, jak mówię o patriarchacie, to nie mam na myśli wcale mężczyzn, tylko system różnych przekonań, którymi się kierujemy. I patriarchalne przekonania mogą mieć zarówno mężczyźni, jak i kobiety. Po prostu przez setki lat było nam to wbijane do głów niezmiennie, więc trudno jest nam teraz się od tego po prostu od tak uwolnić. Natomiast oczywiście warto kwestionować krok po kroku różne patriarchalne głupoty. No więc jeżeli patriarchalne przekonania sprawiają, że my mamy poczucie, że związek to jest koniec swobodnego życia, koniec dobrostanu, tylko jakiś znój, obowiązek i masakryczna charuwa, to coś tu nie gra, prawda? Zauważcie, że patriarchalne podejście do związku przypisuje zarówno mężczyźnie i kobiecie konkretne role, czyli właściwie takie muszę, wewnętrzne muszę najczęściej. Taki wewnętrzny przymus, co ja muszę robić. I ogólnie rzecz ujmując, to kobieta musi być matką i sprzątaczką, a mężczyzna musi być bankomatem rodzinnym. I jeżeli my kierujemy się w życiu tym muszę, to ograniczać może to nasze chcę. Prawda? Muszę koliduje z chcę, bo wiadomo, że muszę jest ważniejsze niż chcę. Zatem ja wtedy nie żyję tak jak chcę, tylko żyję tak jak muszę. Tworzę związek patriarchalny po to, żeby żyć tak jak muszę, a wiadomo, że muszę to nie jest wolność, tylko chcę to wolność. Tak jak mówiłam na początku, wolność to jest możliwość wyboru. Wolność to jest nasza autonomia. Jeżeli ja muszę jakąś rolę odgrywać, to wiadomo, że to się wyklucza z autonomią. Więc pamiętajmy, związek ma być szyty na miarę osób, które w nim uczestniczą. To nie jest jakiś tam system wymagań, które musimy spełnić, ogólny dla wszystkich ludzi i uniwersalny, tylko my tak naprawdę związek, który tworzymy, mamy dopasować do siebie i do drugiej osoby, która w tym związku uczestniczy razem z nami. Tak? Czyli to ma być dla nas dwojga. Związek na naszych zasadach, na zasadach, które sobie we dwoje żeśmy wybrali, stworzyli, a nie zasadach, które wałkowane są przez ludzkość od setek lat, które tworzą mnóstwo problemów i właściwie też mnóstwo samotności generują. Moim zdaniem patriarchat prowadzi do samotności w związku i w ogóle do samotności, bo też myślę, że w dużej mierze do lęku przed bliskością, która wiąże się teoretycznie z odgrywaniem jakiejś wstrętnej roli. I teraz wyobraźmy sobie, że spotykają się dwie osoby z takim patriarchalnym systemem wartości i oczekiwań od bliskiej relacji i od siebie samych, wchodzą w związek z milionami różnych muszę i ty musisz, więc nie ma się co dziwić, że związek jest utratą wolności dla nich, prawda? Bo to jest taka pułapka, takie więzienie. Tam już nie ma miejsca na nich, na to, kim oni autentycznie są, na to, co czują, na to, czego potrzebują, tylko życie się sprowadza do tego, co oni muszą. Mamy na szczęście XXI wiek i możemy funkcjonować inaczej i nikt nam nie zabroni. Zatem raczej zastanówcie się, czego wy chcecie sami w swoim życiu, dla siebie i też po co wam w tym wszystkim jest związek, po co druga osoba. Bo zobaczcie, że można chcieć osiągać różne rzeczy i nawet nie mieć za bardzo w sumie w swoim planie życiowym miejsca na drugą osobę. Jeżeli ja nie mam ochoty się nawet w najmniejszym stopniu do kogoś dopasowywać, to znaczy, że nie mam miejsca na drugiego człowieka. Natomiast jeżeli uważam, że dopasowanie się jest małym kosztem za to, że będę mogła jakieś fajne emocje z osiągnięcia różnych celów dzielić z drugą osobą, to znaczy, że mam miejsce na drugiego człowieka, ale takiego, który pasuje do mnie i zmierza w tym samym kierunku. Tylko najpierw oczywiście warto wiedzieć, w jakim się zmierza kierunku. I myślę, wiecie też, że na początku takiej relacji prawdopodobnie warto w ogóle poruszyć temat wolności, bo jeżeli dla kogoś wolność już w nieodwracalny sposób równa się temu, że tworzycie jakieś inne relacje alternatywne i nie da się tego jakoś przetłumaczyć, prawda? I sprowadzić jednak do wspólnej definicji wolności, kiedy twoją definicją wolności jest autonomia, możliwość wyboru, wspólne cele, wspólnie podjęte decyzje, świadomie przeanalizowane, ale też cele osobne każdego z was, w których się wspieracie. Prawda? Wychodzi na to, że możemy sobie różnie zdefiniować wolność. Jeżeli ktoś się boi wolności i wyklucza wolność w związku, bo dla niego to się równa możliwość zdrady, to też prawdopodobnie do siebie nie pasujecie.
Bo tutaj przecież nie chodzi o to, żeby spełniać jakieś kryteria i siebie nawzajem kontrolować, tylko żeby wybierać siebie nawzajem i chcieć ze sobą być. A zatem wolność jest ważnym tematem najpierw do przegadania ze sobą w swojej głowie, na spotkaniu ze sobą samą czy ze sobą samym. Potem myślę, że do przegadania ze sobą też jest wolność, której oczekuję od związku, jak miałaby wyglądać wolność w związku, który tworzę. No i z potencjalną kandydatką czy kandydatem do takiej bliskiej relacji na pewno też jest to jeden z kluczowych tematów do przegadania. Bo, tak jak mówiłam wcześniej, wolność jest bardzo ważna dla naszego poczucia życiowego dobrostanu. Dziękuję za wysłuchanie tego odcinka. Jeśli masz ochotę sięgnąć po więcej moich treści, zajrzyj sobie na stronę pokojwglowie.pl, gdzie znajdziesz linki do mediów społecznościowych, transkrypcję wszystkich odcinków podcastu, sklep z pamiątkami nawiązującymi do treści niniejszego podcastu. Zasubskrybuj sobie podcast Pokój w głowie w swojej ulubionej aplikacji podcastowej, aby nie przegapić kolejnych odcinków. Opowiadała Kasia Iwaszczuk-Pudzianowska, a odcinek zmontowała Katarzyna Pilarska.